A my, proszę Państwa, jesteśmy już w studiu koncertowym Polskiego Radia Rzeszów razem z kolejnym gościem, Karolina Szatkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo się cieszymy, że nas odwiedziłaś dzisiaj, no i zasiadłaś przy takim godnym instrumencie. Tak. Za chwilę, za chwilę muzyka zabrzmi, ale najpierw kilka słów o, o tobie, bo y, pochodzisz z Białegostoku, ale, ale na twojej mapie, na mapie twojego kształcenia był Lublin i był też Rzeszów.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Skąd taki rozstrzał, bo to dość daleko.
Dość daleko, ale jakoś po prostu przywiało mnie do tego Rzeszowa na uczelnię, bo myślę, że jestem kadra wspaniałych pedagogów i bardzo chciałam tutaj przyjechać, żeby dalej szlifować swoje umiejętności muzyczne, wokalne i dlatego się tutaj znalazłam.
I jesteś cały czas, czy już te studia są za tobą?
Te studia są już za mną, tak.
Mhm.
Trzy, trzy lata już jestem po studiach.
Czyli dobre wspomnienia w sumie z Rzeszowem związane.
Bardzo dobre. Bardzo lubię Rzeszów, naprawdę. Jest to niesamowite miasto.
I gdzie teraz? Białystok, czy jeszcze gdzieś na przykład Warszawa po drodze?
Czasami mijam Warszawę <laughs> i czasami w niej bywam, ale na co dzień mieszkam, pracuję w Białymstoku.
Pracuję.
Tak, bo jestem też...
Ale pracujesz muzycznie, czy zupełnie coś innego robisz?
Nie, pracę mam też związaną z muzyką, ponieważ jestem też trenerem wokalnym.
O, proszę bardzo.
Także szkolę głosy. <laughs>
Dobrze wiedzieć. Ja trzymam twoją płytę, pokazuję ją tutaj do kamery, bo Państwo mogą nas oglądać na kanale YouTube, jak wszystkie wywiady z naszymi gośćmi na żywo. Płyta zatytułowana jest Nurt. To jest twój debiutancki album.
Mhm. Tak, pierwszy debiutancki.
I tak sobie kiedyś pomyślałeś, że zaczynając te studia muzyczne, że, że wydasz tę płytę, że to są takie marzenia, tak?
Tak naprawdę ja już idąc na, na studia wiedziałam, że mm, chcę zagrać w ogóle dyplom autorski. I tak się też stało i od dziecka to było moim marzeniem, żeby wydać taki album koncepcyjny też. Myślę, że to się udało, opowiadający jedną historię. Zawsze jakoś to mnie tak fascynowało, że, że płyta właśnie opowiada o czymś konkretnym um, i gdzieś tam um, do tego właśnie się skłaniałam ku temu.
To jest twoja, twoja historia na tej płycie zawarta, twojego życia?
Tak, tak. Jest to bardzo osobista, intymna, e, intymny album opowiadający historię dawnej Karoliny, która kiedyś była taką romantyczką przez wielkie R. Um, I myślę, że nadal trochę jest.
A już nie jest? No właśnie.
<laughs> A tak, no
<laughs> Trochę romantyzmu w każdym z nas jest przecież, nie?
tak, to prawda.
Bez względu na to, co tam przeżyjemy, to jednak gdzieś tam w duszy jakiś romantyzm gra trochę.
Tak, ale wtedy był to romantyzm po prostu do potęgi.
Mhm, No dobra, to dajmy upust temu romantyzmowi. Jakiś utwór z pierwszy z tej płyty będzie, tak?
Tak, będzie to utwór Tęskno, który jest mi bardzo bliski, też sentymentalny, ponieważ powstał właśnie podczas studiów w Rzeszowie, kiedy wracałam sobie ze spaceru <laughs> któregoś razu i no, miałam po prostu taki przypływ weny. <laughs> Myślę, że to istnieje, naprawdę. Czasami są takie strzały pewne, gdzie no, coś przychodzi i chcemy to zapisać, przelać na, na kartkę papieru czy, czy na, na klawiaturę fortepianu i właśnie tak też się stało. I w jeden wieczór powstał utwór Tęskno.
To posłuchajmy. Karolina Szatkowska przed Państwem.
Tęskno do jezior mych, w ich lustrze chcę przejrzeć się. One wiedzą więcej niż ja wiem. Tęskno do jezior mych, ich zapach unosi się. Czuję go w powiewie rzeszowskich drzew. Tęskno do jezior mych, w ich lustrze chcę przejrzeć się. One wiedzą więcej niż ja wiem. Tęskno do jezior mych, ich zapach unosi się. Czuję go w powiewie rzeszowskich drzew. Byłem
Będę, wrócę, wiem, nie spotkamy się dzisiaj.
Brawo, brawo. Tak, mamy taką mini publiczność dzisiaj, która tutaj nam będzie oklaskiwać ciebie.
Dzięki.
Bardzo lirycznie się to zaczyna wszystko.
No tak, ja dużo mam w sobie takiego, mm, takiej melancholii, takiego właśnie sentymentu. I ogólnie na tej płycie jest bardzo tak dużo takich utworów właśnie minimalistycznych, przy też minimalistycznym instrumentarium tak naprawdę. Oczywiście może to się kojarzyć też z, z takim standardowym jazzowym instrumentarium, bo jednak kontrabas, perkusja, fortepian, pianino w sumie na tej płycie jest nagrane i wokale, także...
No ale tak mówisz, że tak lirycznie, romantycznie, ja tu widzę na okładce dymiący wulkan.
Taki... Mhm. <laughs> Tak, to, to, to ten romantyzm, o którym mówiłam, do potęgi.
<laughs> No właśnie. Aha, wybuchający aż, tak?
Dokładnie. <laughs>
Ale jest wielu ludzi, których tutaj wspominasz, bo czytałem wkładkę i, i podziękowań jest mnóstwo dla wielu ludzi, tych, którzy cię prowadzili przez ten czas właściwie chyba, tak?
Mhm.
Przez czas, gdy powstawała ta płyta.
Tak, dokładnie. Bardzo dużo zawdzięczam na pewno pedagogom z, właśnie z Uniwersytetu Rzeszowskiego, na którym przyszło mi studiować, panu Marcinowi Maziarzowi i Ewie Niewdanej-Hady, która czuwała też nad moim wokalem. A z kolei pan Marcin Maziarz bardzo dużo mi też podpowiedział w warstwie tutaj instrumentalnej i pianistycznej, także sporo pracy było nad tymi utworami.
Wiele rozmów chyba przeprowadziłaś z różnymi ludźmi, gdy powstawała muzyka zawarta na tym albumie. Oni cię zainspirowali trochę?
Tak, zdecydowanie relacje to, to chyba coś, co najbardziej mnie inspiruje.
A rodzina?
Też, też, oczywiście.
Babcia Teresa tutaj widzę jest wspomniana.
Oczywiście, babcia jest po prostu bardzo wspierająca. Pozdrawiam serdecznie, jeśli, jeśli słucha.
Mhm, rodzice też oczywiście.
Tak.
Posłuchaj, no bo tak, trochę liryki tutaj, romantyzmu takiego zawartego na albumie i w tym kierunku cały czas chcesz podążać, czy poszukujesz jeszcze jakiegoś swojego kierunku muzycznego, w którym będziesz tworzyć i nagrywać kolejne albumy?
Hmm. Hmm. No właśnie dzisiaj się nad tym nawet zastanawiałam, więc bardzo trafne pytanie. Myślę, że może to pójść w kierunku takiej bardzo właśnie chyba relaksacyjnej muzyki jednak, bo ja jestem zakochana w akustycznych instrumentach i tym bardziej cieszę się, że dzisiaj mogę zagrać na, na takim instrumencie. Bardzo mnie fascynują wszelkie odgłosy wychodzące z tych instrumentów, brzmienia właśnie młoteczków, skrzypiącego pedału.
Ale u nas chyba nie skrzypi. <laughs> Kiedyś taki, kiedyś był taki przypadek, Stanisław Sojka przyjechał do Filharmonii Podkarpackiej zagrać koncert i dali mu fortepian koncertowy, ale ze skrzypiącym pedałem.
<laughs> Nie, nie. O, bardzo lubię. Mhm.
No i prosił o wymianę. Niestety się nie udało i tak musiał grać taki koncert. To byś, mam nadzieję, tutaj nic nie skrzypi u nas w studiu.
A nawet jakby, to myślę, że będzie to urozmaiceniem.
E, To co, następny utwór zagrajmy. To znaczy ty zagrasz, a my posłuchamy.
Zagrajmy.
Co to będzie?
Matka Ziemia to będzie. To pierwszy utwór, który wydałam jako singiel, również z teledyskiem, można zobaczyć na YouTubie. Polecam, Karolina Szatkowska, Matka Ziemia.
Posłuchajmy.
Witaj, ziemio ma, rodzima, to już tyle lat tęskniłam. Ty jesteś dla mnie jak brat, z tą duszą Wiesz dobrze, czego mi brak, a czego mam za dużo. Ty jesteś studnią bez dna, źródłem wody żywej, pierwszym tchnieniem i wiatrem, co żagle ożywia. Pobiegnę pewnego dnia boso po łąk twych rosie. Będę gonić słońce i mieć w sobie święty spokój. W oddali zostawię świat nadmiaru bez końca. Będę wierzyć w co zechcę i nikt nie będzie mówił mi, jak mam żyć.
Brawo, brawo. Dzisiaj, proszę Państwa, na żywo w studiu koncertowym Polskiego Radia Rzeszów podczas audycji w Dobrym Tonie Karolina Szatkowska. Za chwilę jeszcze jeden utwór, to już tak będzie na, na pożegnanie. Bardzo przejęta jesteś dzisiejszym wydarzeniem, czy tak już trochę mniej? <laughs>
Mm, tak, już troszeczkę mniej stresu, aczkolwiek po prostu zawsze te utwory jakoś tak wyzwalają we mnie emocje, tak?
Mhm.
Mm, więc dlatego...
Ale na egzaminie było gorzej chyba, co?
No, no, znacznie.
Zdecydowanie.
<laughs>
Tak, u nas nie, u nas to jak w domu przecież, wiesz, no siedzimy sobie, słuchamy, jak pięknie grasz i śpiewasz. Twoje fascynacje muzyczne, gdzieś wyczytałem, że, że Tom Odell?
Tak, zdecydowanie. No, bardzo długi czas słuchałam Toma Odella yy, i płyty Long Way Down. Yy, ale nie tylko Tom Odell tak naprawdę. Właści- właściwie yy, jak zaczynałam studia, to też moim tak, moją taką inspiracją yy, był zespół Chłopcy Kontrabasia na przykład. I myślę, że to też z tego trochę się, się wzięły później moje jakieś takie mm, muzyczne poczynania w sensie łączenia instrumentów i, i myślę, że trochę tej e, naleciałości, można powiedzieć, ludo, ludo, ludowej, myślę.
Mhm. Czyli taki folkowy, teraz to się mówi, że folk.
No, folkowej, ludowej, tak.
A, a z, z kimś chciałabyś wystąpić, za, nagrać coś? Jest ktoś taki?
Mm.
Już myślałaś o tym? Na pewno każdy ma jakieś takie marzenia i myśli sobie, a zaśpiewałabym z tym lub z tym.
Hmm, jest sporo takich osób. No, z Tomem Odellem na pewno. Myślę, że byłoby super wystąpić ze Stanisławem Sojką na przykład nawet, tak, wspomnianym, albo Grzegorzem Turnauem, <laughs> ale to już naprawdę myślę, że za jakiś czas.
Wspomnianym tutaj, tak? No, wiesz co? Może nas słyszą gdzieś tam, albo zobaczą ten występ na kanale YouTube i odezwą się do ciebie.
Kto wie.
Tego ci życzymy w takim razie.
Dziękuję bardzo.
I czekamy na kolejną płytę, bo to taka muzyka dla duszy trochę, otulająca bardzo. Dla... Wiem, że jest wiele osób, które lubi, którzy lubią coś takiego, szczególnie gdzieś tam się zamknąć samemu, trochę posłuchać sobie w domu w spokoju, albo nie wiem, na słuchawkach.
Mhm.
Ty słuchasz często na słuchawkach czegoś?
Tak, zdecydowanie na słuchawkach.
Żyje się czasami z tymi słuchawkami, co?
Tak, tak, tak. Są przy mnie bardzo często.
Mhm. No dobra, a tak dzisiaj rozmawialiśmy z naszymi gośćmi, że każdy z nas potrzebuje takiego resetu, odosobnienia trochę od wszystkiego, od tych emocji czy bodźców, które nas otaczają. Czasami ten świat jest aż prze, przebodźcowany.
Mm.
Masz takie chwile?
Tak, i wytchnienie daje mi właśnie tworzenie muzyki, twórcze podejście do, do muzyki, pisanie piosenek. I taki też był mój zamysł, żeby ta płyta właśnie była taka kojąca i takie w ogóle dostaję, że tak powiem, taki feedback dostaję od ludzi, więc to jest coś wspaniałego.
Mhm. Karolina Szatkowska, utwór numer trzy z płyty to będzie?
Wieńczący płytę, czyli Powrót.
Posłuchajmy.
Gdy poczujesz, to dowiesz się, wtedy kończy się sen. Umieramy, by rodzić się, lecz nie wszystko ma kres. Ta jedna tak piękna na zawsze tu jest. Bogata czy biedna, ukochać cię chcę. Czy dasz poprowadzić się w pojedynkę nie jeden legł i nadejdzie w końcu ten dzień, gdy obudzimy się. Obudzimy się, obudzimy się, obudzimy się, obudzimy się, obudzimy się.
Gdy poczujesz, to dowiesz się, wtedy kończy się sen.
Bardzo dziękujemy. Brawa. Karolina Szatkowska.
Dziękuję bardzo.
Dzisiaj wystąpiła dla słuchaczy Polskiego Radia Rzeszów, dla tych, którzy oglądali nas na kanale YouTube, na kanale Polskiego Radia Rzeszów. Taki mini koncert w naszym studiu koncertowym podczas audycji w Dobrym Tonie. A zabrzmiały piosenki z płyty Nurt, taki jest tytuł tego albumu Karoliny Szatkowskiej. Jeszcze raz bardzo dziękujemy i do usłyszenia i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Do usłyszenia.
Dobra. Dzięki. Udało się. Zdjęcie?
Jeszcze kilka ujęć mógłbym.
Na siedząco?
Tak jak właśnie był prowadzony koncert.
Tak jak było? Pokażę płytę.
Dokładnie, z płytą. Bardzo.